Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ze mną jest dzisiaj Cezar.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Jest również Ćwikła.
Dzień dobry.
I jestem ja w moim Audi R8 V10, moi drodzy. Dzisiaj jest to kolejny odcinek z serii Szkoły Driftów. Do nas dzisiaj, do mnie, do Ćwikły dołączył Cezar w swojej białej Toyocie Suprze. Jak i również jest z nami tutaj Ćwikła.
No witam, witam.
I co ty masz, wariacie?
Ja mam Subaru Imprezę.
To jest Subaru Impreza pomarańczowe. Jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień, wbijcie na kanały do chłopaków, gdzie link znajduje się w opisie. I dzisiaj, ludzie, troszkę sobie pojeździmy tutaj po mieście, troszkę pozwiedzamy tutaj te nasze Los Santos, jak i również dołączymy później na mapę Drift Playground, którą możecie kojarzyć z poprzedniego odcinka. Kto jeszcze nie widział, to zapraszam jak najbardziej. Tam jeździliśmy Camarem i czym tam jeszcze jeździliśmy? Mustangiem jakimś?
Jeździliśmy, ja jeździłem Mustangiem i...
A Shelby jeździłeś?
No, nie, ja już jeździłem Mustangiem GT,
Ja jeździłem Camaro i Nissanem GTR-em.
Mercedesem. Ta, no i jeszcze jeździłem Mercedesem tym C63 AMG.
No i powiem wam, że naprawdę się fajnie śmigało tymi furkami. A dzisiaj, ludzie, śmigamy sobie takimi troszkę innymi samochodami. Ja stawiam na te auta takie nowsze, bo mi się bardzo podobają te nowe samochody. Cezar to jest taki mocno retro, fan starej motoryzacji.
No.
A Ćwikła to bierze to, co ludzie napiszą w komentarzach, no bo ludzie również, tak jak wam w poprzednim odcinku powiedziałem, żebyście napisali wasze niki, które chcecie, żeby się pojawiały na rejestracjach, jak i również samochody, jakimi mamy jeździć, i ja sobie losuję i sobie takich ludzi tutaj dodaję. Dzisiaj jeździmy Audi R8 właśnie niebieskim o rejestracji krzak. Ćwikła, jaką ty masz blachy?
Ja mam Darekson.
O, ma Dareksona, ty, Cezar, chyba nie masz żadnych, bo ci o tym nie powiedzieliśmy.
No ja właśnie nie mam blach.
<laughs> Bo ci o tym nie powiedzieliśmy też.
Nie, ja w ogóle, nie, ale też ogólnie ja nie mam blach.
A, ta Toyota nie ma blach.
Ja nie mam w ogóle blach.
O, chłop jak incognito jeździ, że go policja nie złapała tutaj nigdzie.
Hahaha, widzisz.
A, przygotowany. Dobra, tutaj po tych parkingach sobie troszkę pośmigaliśmy, troszkę sobie pojeździliśmy. Jeszcze możemy wyjechać na arenkę, zobaczyć, co tam ciekawego słychać. Ogólnie, ludzie, te serwery są mocno przepełnione. Mocno tutaj bardzo dużo ludzi dzisiaj gra. I ciężko znaleźć jest wolnego spota. Ale teraz się i tak troszkę rozluźniło, bo już wcześniej zaczęliśmy nagrywanie tego odcinka. No ale nie nacisnąłem magicznego klawisza od nagrywania na OBS-ku. No i ludzie, lecimy sobie tutaj już po raz kolejny. No i właśnie tutaj na tym parkingu, jak jeździliśmy, to jeździło z nami tutaj jeszcze dwóch graczy, nie?
Ale żeśmy się wcisnęli.
A teraz jesteśmy już w sumie prawie sami, jeszcze jeden tutaj ziomek śmiga jakieś furką. Tą furką jeździłem w Forzie bodajże i Lucek też ją robił pod drift, nie wiem, czy kojarzycie, na pewno kojarzycie kanał Lucka, jeżeli jesteście fanami motoryzacji. Właśnie Lucek tą furką jeździł, ale jak to się nazywa? Jezu, jak on dziwnie jeździ. A to jest Fordzik jakiś. To jest Fordzik jakiś, tak podjechałem, żeby obczaić. I go można mocno też zrobić pod jakieś takie, wiecie, Szybkie jazdy, nie? Bo to nie jest taki typowo driftowóz, ale śmiga. Dobra, Cezar jest z nami tutaj dzisiaj nowy, Ćwikłę pewnie już znacie. Cezara pewnie też znacie, bo co Cezara nie zna? Jak oglądacie odcinki na przykład z GTA, czy to u mnie, czy u Hogatego na kanale, czy też u Cezara na kanale. I Cezar jest nowy w szkole driftów. No i przyjacielu mój drogi, jak ci się to widzi? Ogólnie Ćwikła tutaj jest najbardziej doświadczony drifciarz.
Tak, obrotówę.
Póki co, ale <laughs> nie pokazuję tego, tak kamerą jeżdżę po tobie. Jedź z przodu, ja sobie za tobą pojadę.
Dobra, to było mówić, że mnie obserwujesz, co wiesz.
No gość, jesteś cały czas na kamerze. Oj, Cezar jednak się musi z nami pożegnać, bo ma niespodziewanych gości. Więc no, nie udało się ludzie dokończyć tego odcinka z Cezarem. Ale to nie szkodzi, z Ćwikłą jeszcze pójdziemy na Playgrounda i zobaczymy, jak tam nam się będzie śmigało. Chodź tu wariacie, wyjedziemy na miasto, może jakoś 1/4 zrobimy.
Standardowy duet.
Lecimy na miasto, trochę pojeździć, bo tak jeździmy po tych mapach driftowych. Ale też można po mieście troszkę pojeździć. Masz tu jakieś fajne trasy obadane?
Ale pierwszy ten odcinek też był właśnie z obserwatorium na przykład.
Z miasta? A tak, bo tam nie działało nam ten.
No, bo to był inny serwer.
No Name nam nie działał. No bo ogólnie gramy na No Name Drifcie. Tutaj w te GTA na 5M-ie. Bo tak często też pytacie się właśnie, gdzie wy jeździcie, gdzie to takie drifty, gdzie takie fajne furki. Jest to serwer, ludzie, No Name Drift i tutaj na różne numerki sobie wchodzimy tam, gdzie są miejsca, nie? Bo ogólnie te serwery są ze sobą synchronizowane. I sobie tutaj tak śmigamy.
Baza danych jest pewnie podpięta jedna.
Tak, bo to jest jedna baza. O, żeś poszedł tam, gościu.
No.
Ta stacja wybucha czy nie tutaj?
Tak.
A, to nie... Dobra, to challenge'ik.
Chyba tak. Czaj?
O.
Zobaczymy.
Nie, nie wybucha.
Nie, nie wybucha.
Ale myślałem, że wiesz, że taki zrobimy sobie takie wyzwanie, nie?
Łe.
Nie rozwal się na stacji challenge.
Łe, to nie jest trudne.
No jak nie trudne, byś wyciął chłopie na samym przywitanie już.
Gość.
Dobra, pyk boczkiem w te uliczki. Szkoda, że nie można sobie takiego handlingu włączyć w samochodach w GTA na normalnych serwerkach na przykład, nie?
No, szkoda.
Że wiesz, że odpalasz sobie auto, na przykład u Benego ustawiasz sobie handling pod drift i śmigasz, nie?
Ale
Na ulicy tymi furkami. Albo takie wyścigi na 1/4 porobić.
wiesz, to driftujesz sobie, driftujesz, nagle podlatuje opresor i po driftowaniu.
No właśnie, to jest w sumie też takie. Byśmy podriftowali. Dobra, robimy jakiś taki, nie wiem, wyścig mini tutaj.
Na lotnisku jest fajne miejscówki są między tymi górkami.
A na lotnisko daleko mamy stąd. Na lotnisko daleko. Dobra, w następnym odcinku sobie przygotujemy może jakiś wyścig, jak będzie więcej ludzi, to wiesz, to się ogarniemy.
Tak, daleko.
Jeżeli chodzi ludzie o te drifty, no to Audi, no do luźnej jazdy po mieście nadaje się elegancko. Do driftu też się fajnie w miarę jeździ. Ja ogólnie tych samochodów jakieś za bardzo nie przerabiam, ja to mam wszystko ustawione, wiecie, na customie. Tak jak to jest wybrane tutaj na samym początku.
Wszystko, tylko zmieniam tutaj wizualkę troszkę na tym samochodzie. Dobra, jakiś wariat tu jest na dole.
Kosmetykę.
Kosmetyka, no że to, wiesz, wyglądało jakieś w miarę fajnie, nie? Ale wydaje mi się, że Audi ładnie się tutaj z tymi niebiesko-żółtymi kolorami prezentuje. Jest to takie hoksowe barwy, że tak powiem, tutaj mamy. Założone co? Wariacie, śmigamy na tego playgrounda całego, zobaczyć, co tam słychać.
No, można pośmigać.
Dobra, więc pyk. Odpalamy F1, teleport location, addon map. No i jesteśmy, wariacie, już na Drift Playground. Musiałem tutaj się troszkę przelogować, bo nie działał mi serwerek. Nie ładowała mi się w ogóle mapa, ale już jesteśmy na Playgroundzie. Ćwikła tutaj pojeździł przed chwilą trochę i mówi, że ta mapa jest na te samochody totalnym, totalnym ludzie kozakiem. I możemy stworzyć naprawdę też mocny materiał na tej mapie. Więc kontynuujemy zabawę. Wydaje mi się, że ten Drift Playground to jest jedna z tych fajniejszych mapek, jeżeli chodzi o te drifciki, nie? Tak troszkę jeździło po tych mapkach.
No.
A ten Playgroundzik, Jezu, jak te Audi ładnie wchodzi, powiem ci, że ostatnio myślałem, że ten GTR jest szefem, ale te Audi też te zakręty, o panie, to jest żabka nasza ulubiona. Jedyna otwarta w niedzielę. Dobra, wariacie, psztryk do prawej i do lewej teraz. Łapiemy kąciki. Aj, beczułkę lekko skasowałem. Aj, też krawężnik, dobra.
Znowu jedziemy pod prąd.
Pod prąd? No to dobra, i zakręcamy tutaj.
No.
I piłujemy. A no tak, bo tam idą w drugą stronę te strzałeczki. Piłuj, piłuj, piłuj tutaj. Patrz, teraz wszyscy z serwerów wychodzą. Jak ja chciałem się połączyć, to była kolejka ludzie ogromna, nie? Z 10 minut czekałem, żeby tutaj wrócić. O, będzie, aj, zderzenie było drzwiami. Niedobrze, niedobrze, wariacie. Dobra, pyk. Robimy jakiś konteścik zaraz na punkciki.
No, można. Coś gdzieś się ogarnąć.
Dobra, to czekaj, pyk. Robimy 3 przejazdy testowe, wariacie, a później będziemy robić jakiś taki punktowy konteścik, dobra? Będziemy mieli takie przejazdy jakby... Zrobimy, nie, 2 przejazdy testowe, to jest jeden już teraz zaliczany. Jeszcze jeden przejeździk testowy. A później zliczamy sobie punkty i zobaczymy, kto wygra pojedynek driftowy, co?
Dobra.
Ale teraz mam dobry akurat, powiem ci, ślizg. 4700, 4800 miałem.
Łe, to jeszcze takich wyników nie miałem.
Dobra, jeden.
Bo wiesz, ja jadę tak bardziej pod kąty, a jak robisz szersze kąty czasami to ci anuluje drift, nie?
No tak. A tutaj to już, wariacie, polecimy sobie pod ten. Pod punkty. O Jezu! Krawężnik. Ej, co za chłopy krzyczą mi tutaj? Ich trzeba wyłączyć jakoś.
No, też.
Voice chat. Wyłączony. Gdzie to jest?
Żeś mi drogę zajechał, już miałem 1800.
No bo chłopy mi na voice chacie krzyczeli, to musiałem ich troszkę, wiesz, uspokoić, nie?
Chłop coś tam krzyczy, mówię, mówię, wariacie, ja tu driftuję. Proszę mi stąd palić gumę.
Nagrywane.
Co?
Nagrywane jest.
Dokładnie. Ale powiem wam, że nieraz sobie lubię tutaj z ludźmi pogadać. <laughs> Się Polaków trafia, to można naprawdę poświrować. Dobra, tu jest coś takiego jak kamera z drona, nie? Ja sobie tutaj zaparkuję na razie.
No.
Zaparkuję tutaj jak fitloversi. Oni mają takie Audi chyba. Dobra, moi drodzy, jesteśmy aktualnie na kamerze ćwikły i zobaczymy, jak on tutaj będzie nas driftował. Ty mi licz, mordo, ile punktów będziesz miał. No i co? No i zaczynaj przejazd. Zaczynaj przejazd, zobaczymy, jak sobie tutaj śmigasz. Ja tutaj za tobą już podążam kamerką. Ale łapie piękne kąty, nie? I wszystkie zakręty wyłapane. Oj, będzie zerowanko punktów? Będzie, czy jednak nie?
Nie, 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 nie ma, nie ma.
Na razie ćwikła sobie tutaj ładnie zajeżdża wszystkie zakręciki, idealnie wchodzi.
Aj, zerowanko.
Trzeba uważać na stratę właśnie tej, na tę stratę punktów. O Jezu, kamera mi uciekła pod mapę, bo jak wyżej się jest, to kamerka ucieka. O nie, nie mogę całego driftu zobaczyć. Co jest tutaj, ludzie, nie tak? Chciałem wam fajnie ćwikłę pokazać na drifcie.
1000,
No ale do końca nie pokażę. Dobra, muszę wykorzystać tą opcję, o której ty mi mówiłeś. Bo inaczej jest tutaj lipa.
1500,
Dobra, jedź, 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 no. Ale kręci, ale kręci.
dwa koła,
Raz, dwa, trzy. Oj, zbite beczki, minus 100 punktów.
2500, 2700.
Jeszcze raz jedź teraz.
Dobra.
2700 miałeś, tak?
3,
Ciśnij do końca, ciśnij do końca, zobaczymy, ile tam nakręcisz.
3300, 3500, 3700.
To dwa kółeczka do zrobienia.
A, zerowanko 3800 było najwięcej.
3800 miałeś maksa, tak?
Tak.
Dobra, dokończ tutaj swoją przygodę z driftem. I zaraz zobaczymy, jak ja tutaj pojadę. Ja miałem na rozgrzewkowym 4300 chyba najwięcej. Więc wynik też był w miarę okej, a tu ćwikła sobie na razie ciśnie, no. Najgorsze jest to, że lepiej by ci poszło pewnie <laughs> bez tej presji niż teraz, nie? Szkoda, że tego drona nie ogarniam.
No, może.
Z tego drona wiesz, jak ładnie to wygląda z góry. Jak się tutaj lata. Że to nie działa tak jak wiesz, jak w GTA zwykłym, nie? Na tym jak sobie siedzisz na tej kamerze przy demkach, jak się robi na studio Rockstar.
No, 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 no.
Dobra, Ćwikła dojechał, ile miałeś? 3700, tak?
3800.
3800. Teraz ludzie, ja zaczynam swoją przygodę naszym Audi i zobaczymy, jak mi się tutaj będzie kręciło, więc pyk. Dwa przejazdy łapiemy, wariacie. Dobra, ty łapiesz najlepsze kąty, ja tak troszkę amatorsko. I zaraz powiecie, a tryhard, tryhard. No ja ludzie nie umiem inaczej, o 1500, widzicie, już mnie zakręciło. O Jezu, wpadłem w krzaki jakieś.
I żeś się zblokował.
Czekaj, bo to Audi nie jedzie tutaj prawie w ogóle po tym. Dobra, 1500 na razie, no tak średnio, średnio. Oj, na rozgrzewkowym było dużo lepiej. Teraz ta presja, wiecie, wygranej, nie presja wyniku, jak to się mówi. Tutaj ciśnie jeszcze, obserwują mnie tutaj spektatorzy. Więc no, trzeba się skupić, trzeba się skupić. Dobra, 1700 i reset. Oj, tutaj Ćwikła czuję, że mnie zmasakrował tym swoim driftem. Ja dziś miałem wcześniej dobry przejazd. A teraz ludzie jest tutaj, no tak średnio bym powiedział. Dobra, pierwszy przejazd za mną, 1700 był maksik, 1700 był maksik, jedziemy dalej.
No i po krzakach.
Nie no, z tego to nic nie będzie, ludzie, co jest grane? Jak ja to chyba muszę jakiegoś nowego szkoleniowca do driftów zatrudnić, bo patrzcie, co ja robię tutaj, o 1300, 1500, 1600, 1700 i reset! No 1700 to jest chyba teraz
No to ja też miałem taki ładny przejazd i zrestartowało mi.
mój tu limit, a ja to miałem pobocze, to nie był ładny przejazd. Tutaj powiem ci, że odwaliłem troszkę kaszanę. Dobra, próbujemy tutaj przejechać. 1300, 1500, o Jezu! Chłop to się chyba do tarcia chrzanu nadaje, a nie do driftowania tutaj samochodami. Ale...
Mocy masz za dużo.
Co?
Obroty masz za duże.
Nie wiem, tak ładnie przedtem mi się wchodziło tutaj. A teraz... Oj, tragedia, tragedia. 1700 miałem maksa. No, nie wyszło, ludzie. Ćwikła wygrał w tym pojedynku. Więc Ćwikła jest mistrzem dzisiejszego odcinka. Ja sobie tutaj jeszcze przejeździk taki zrobię, bo póki co fajnie się wchodzi. No teraz 2300, 2500 tysiąca, 2650 zrobiłem teraz. Już lepiej, ale to już się nie wlicza do wyniku. Dobra, ostatni przejazd, bo już się tutaj noc zbliża na tej naszej mapie. Dzisiaj tylko jeden samochód wam pokazałem na odcinku, bo miał być jeszcze Cezar. No ale Cezar jednak miał niespodziewanych gości i musiał się z nami pożegnać. No ale możecie wbić do niego na kanał i mu tam subskrypcję jakoś kliknąć. Do Ćwikły też wbijcie na kanał. A ja powoli, ludzie, tutaj już dojeżdżam do finiszu tej mapy. No i co? I będziemy się z wami chyba powoli żegnać, nie? Jak tam, Ćwikła, co ty myślisz?
No.
Żegnamy się z widzami, czy się nie żegnamy?
Żegnamy się z widzami.
Żegnamy się z widzami, więc ludzie, kolejny odcinek z Driftu w poniedziałek już za tydzień pojawi się na kanale. Piszcie mi w komentarzach, jakie chcecie zobaczyć samochody, co chcecie zobaczyć na rejestracji, a ja coś ciekawego dla was tam umieszczę i może wy chcecie z nami kiedyś podriftować, bo też jest taka opcja, bo im więcej osób na drifcie, to lepiej, to zapraszam was do udziału tutaj, ludzie, do dyskusji w komentarzach. A my się z wami żegnamy, ze mną był dzisiaj Ćwikła.
Do widzenia.
I dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć wam!
Hejo!